Siemanko, to znowu ja, znowu Maciej. I Lucynka idzie też za, za nami. E, ogólnie dziś nagrywam filmik z okazji wyjazdu e, w górę oczywiście, nie można powiedzieć, jest godzina bodajże czwarta rano, więc e, no, można tak powiedzieć, że ledwo co wstałem na kacu. No, tak, e, tak można tak powiedzieć, ale nie jest aż tak źle. E, to będzie chyba mój szósty albo piąty raz, jak jadę w góry, można tak powiedzieć. Więc e, zobaczymy tym razem, gdzie zwiedzimy. Jest cel Morskie Oko, to w zeszłym roku nam nie wyszło, więc teraz mam nadzieję, że wyjdzie. Eee, Giewont na pewno. Eee, to jest też drugi cel. No i co? Zobaczymy jak dalej. W, w, będzie w, ten, w te dziesięć dni, mamy dziesięć dni, tym razem dłużej jesteśmy, więc em, to, co będzie się działo najważniejszego, to na pewno będę zdawał wam relację, więc nie obawiajcie się tego. No co, chyba tyle. Będziemy chyba od piątej do dwunastej jakoś, Wieliczka, zobaczymy jak będzie. Dam znać. Trzymajcie się, do później. No, jest godzina jedenasta, sześć godzin jazdy. Zmęczone, zmęczone, ale fajnie. Jesteśmy już na miejscu, Wieliczka, to są tereny solankowe, więc yy, podobnie jak w Inowrocławiu można powiedzieć, niedaleko Kruszwicy. No i co, zobaczymy jak będzie w środku, nagram. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
trzydzieści pięć metrów. Przed nami około trzy kilometry trasy turystycznej. Na trasie są toalety. Pierwszy za czterdzieści minut. Nazywamy je Sikolandią, także można z nich skorzystać. Jak samopoczucie?
Z kolana. Bardzo dobrze.
Jeżeli ktoś by się źle poczuł, to proszę mi o tym powiedzieć. A najlepiej jak ktoś poczułby się źle na poziomie trzecim, przy windzie, jak już będziemy wyjeżdżali, żeby jej nie blokować, dobrze?
Dobrze.
Najmłodsi gracie w Minecrafta? To wiecie, jak wygląda kilof. To tu, gdzie się przemieszczamy, sól była wydobywana ręcznie, ale diaksów nie ma, więc ich nie szukajcie. I my oglądamy wyrobiska, które mają ponad trzysta lat, kopalnia ponad siedemset. Na początku będzie taki przeciąg, bo przewietrzaniem całej kopalni zajmuje się inżynier wentylacji. Ma co przewietrzać. Bo długość naszej kopalni wschód-zachód to jest dziesięć kilometrów, szerokość północ-południe półtorej kilometra, głębokość trzysta metrów. Długość wszystkich chodników kopalni to jest dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Zapraszam Państwa.
Ładnie. Już pięćdziesiąt. No to lecimy. Będzie trasa długa. Uuu, wieje.
Nie, czekaj. W kopalni, proszę Państwa, nie wolno używać otwartego ognia. Proszę o tym pamiętać. Ktoś z Państwa pali papierosy? Marihuanę?
Nie, jeszcze nie.
Pani pali marihuanę. Pan coś o tym wie? Bo ta pani zrobiła takie duże oczy, jak to powiedziała. Ma pani marihuanę czy nie? Bo jeżeli pani ma, to dzisiaj nie paliłem, no. Dobra.
Kurde, wieje, kurwa jesień. Masakra. Mm. Ohohoho, zaraz pójdzie. Cześć, mambuś. Horror, duchy.
Anabel. Przeciągnij w domu, nie? Tam wstępujemy, bo tam to Jakie wiesioki, no?
Coraz ciaśniej, wężej, się nie, nie zmieścimy później. Najgorzej ten ma, który ma dwa metry wzrostu, nie?
Tak dobrze pani zauważyła, że jesteśmy pod ziemią sześćdziesiąt cztery metry, pod powierzchnią ziemi jesteśmy. Najmłodsi, jak się czujecie w kopalni?
Bardzo dobrze.
To, to się bardzo cieszę, bo ostatnio jak byłem z przedszkolakiem i zapytałem, jak się czują w kopalni, to jeden z przedszkolaków powiedział tak jak babci w piwnicy. Ta babcia musiała mieć bardzo głęboką piwnicę. Ale jak już zatrzymaliśmy się, czy wiecie Państwo, jakie tu zwierzęta żyją w kopalni?
Szczury.
Szczu- właśnie, turyści najczęściej pytają o szczury, to jest takie nietoperze albo pająki, nie wiem dlaczego. A jak byłem z przedszkolakami, to wtedy mnie się zapytało borsuki, żyrafy. Tym bardziej takich zwierząt nie ma.
O Boże.
Jedyne zwierzęta, jakie żyją w kopalni, to są myszki. Bo jak kiedyś były konie, to było dużo zboża, czyli owsa i one miały co jeść. Teraz tych myszek jest coraz mniej, dlatego że nie mamy koni, a górnicy nie zostawiają dużo jedzenia i myszka nie potrzebuje wody słodkiej. Natomiast szczurów nie będzie, bo szczur musi mieć wodę słodką. I w kopalniach węglowych górnicy bardzo cieszą się z tego, że są szczury, bo jak nie ma szczura, to znaczy, że jest niebezpieczny, on pierwszy ucieka. U nas o tym niebezpieczeństwie ma ostrzegać drewno. Jeżeli trzeszczy, to wtedy uciekamy. A jak już mówią o szczurach, to słyszeli Państwo, jak dwa szczury spotkały się w kanale ściekowym? Jeden drugiego się pyta, ty będziesz się szczepił na kowida? A ten drugi jeszcze nie, bo na razie szczepionkę testują na ludziach.
Mm. Mm. Badania naukowe. Idealne.
Nie, nie, idź trochę na nóżkę.
Daj odpocząć mamie trochę.
Mama ci później weźmie.
Trzeba widzieć, będzie szli dalej.
To jest diabeł.
Proszę podejść sobie bliżej. Rzeźby w tej kaplicy były robione przez sześćdziesiąt siedem lat. Sól była wydobywana przez trzydzieści lat. Rzeźbi filmował trzech górników.
Wow.
Józef Markowski, Tomasz Markowski, Antoni Zielony. Wszyscy byli samoukami. Jak będziemy schodzili po schodach, to po prawej stronie będzie święta kripta i święta.
Taki mamy widok. Piękne widoki, piękne. Jak ja kocham góry. Siemanko. Drugi dzień. Góra, wczoraj byliśmy na Wieliczce, powiem wam, że było fajnie. Bardzo, bardzo się cieszę, że byliśmy tam. Pod, podejrzewam sto trzydzieści metrów pod ziemią. No tak, zimno było, jak wiało oczywiście, ale według mnie, jeśli na przykład wejść do Wieliczki, to powinniście ubrać jakieś chociaż bluzę. Bo tak to by, według mnie byście się zmarzli. A jak widzicie, przyszedłem na takie pole, gdzie no widoki są przepiękne. Gdzie od razu wychodzę ten z domku, od razu jest widok. Jeszcze słońce wyszło, to już w ogóle. Dobra, jakie plany na dzisiaj? To dzisiaj mamy taki chilloutowy dzień, idziemy na Krupówki. Kto wie, może papugarnia będzie. Zobaczycie papugi. No, w zeszłym roku też to nagrywałem, ale według mnie może się coś zdarzyć coś innego jeszcze na papugarni, więc kto wie, może jakieś papuga ten ktoś <laughs> znów jakaś zaczepi, albo trzy, nawet i trzy. E, jakie plany na jutro? Jutro dzisiaj jest poniedziałek, jutro jest wtorek. Jutro, jak będzie ładna pogoda, to planujemy pójść na Morskie Oko, zaplanować sobie. E, no jeśli nie, to jak już, to może nie wiem, termy. Zobaczy się, nie będę zapraszał, nie wiadomo jak to będzie później. Jak coś na bieżąco będę wam ten dawał znać, co, co będzie następnego dnia, albo po prostu dzisiejszego dnia, bo nie, nigdy nie wiadomo jak pogoda. No teraz ładnie, wszystko słoneczko, więc dzisiaj mogliśmy być na przykład na Morskie Oko, no ale musimy wstać rano, bo tak to jakoś o piątej, bo tak to inaczej kolejki byłyby i w zeszłym roku przez to, że właśnie jechaliśmy samochodem około dziewiątej, to już taka była kolejka, więc według mnie nie, nie, nie dało rady wtedy. Dlatego wstajemy rano wtedy i idziemy na Morskie Oko. Ale to taki wstępny plan, jak coś to nam znać, czy coś się zmieni. No dobra, jedźmy na Krupówki i kto wie, może coś się uda nagrać. Do później. Nie opuszczę!
No, lecimy. Tym razem na jacuzzi. Sprężenie. Ja, chillaucik. No, odprężenie zajebiste jest. Normalnie jacuzzi. Teraz nie mam sauny, ale to już jest pół bidy. Ale no trudno. Jutro Morskie Oko, nie Morskie Oko, fu, Giewont, ja idę Giewont z moją dziewczyną. Więc mam nadzieję, że w ogóle lotnisku jutro ma być słonecznie. Więc yy, mam nadzieję, że tak będzie, tak jak w Godynce. Dobra. Dziękuję bardzo za całe obejrzenie tego dnia i życzki, widzimy się później. Elo! Siemanko. Dzisiaj jest kolejny dzień. Eee, dzisiaj, jak widzicie, jest ładna pogoda, słoneczko. To albo Giewont, albo Kasprowy Wierch miał dzi- dzisiaj być. Dzisiaj Kasprowy Wierch. E, Są trzy opcje na wejście do Kasprowego Wierchu szlakiem niebieskim albo szlakiem zielonym e, lub e, wjechać po prostu kolejką z Kuźnic. No najpierw musimy jechać właśnie do Kuźni, Kuźnic, potem e, albo jedziemy normalnie no, w, do góry wyciągami, albo idziemy piechotą szlakami. Ja na pewno pójdę szlakami, bo nie, nie chcę iść na łatwiznę. Więc no, mam nadzieję, że uda nam się, bo to trzy pół godziny plus minus godzina, nie wiadomo, zależy od właśnie kondycji. A u mnie kondycja to taki znak zapytania. A czy no, według mnie no, no dam radę jak na upartego. Ale zobaczymy, jak będzie w trasie. No, jak widzicie, no, dzisiaj lepiej, wczoraj padało. No, wczoraj tylko co, byliśmy, byliśmy, o matko jedyna, gdzie my byliśmy? No już zapomniałem. No, gdzie my byliśmy wczoraj? Dzisiaj jest, wczoraj był poniedziałek, to wczoraj by, byliśmy ten, na Gubałówce. No i co? I potem wró- wróciliśmy i taki mały chilloutowy dzień, więc... A dzisiaj to już nie będzie chillout, tylko zapierdolenie. I idziemy zdobyć Kasprowy Wierch. Giewont, po, po, dzisiaj sprawdzałem pogodę, ma być jednak słonecznie, bo później wcześniej była, była zapowiadana, że to była, byłaby burza. No ale powiem wam, że W czwartek będzie Giewont, jutro jak będzie blało to termy. Yy, tak będzie wyglądało, a później, nie wiem, może jakaś Sarnia Skała, może znowu zdobędę, nie wiem, zobaczymy, pomyślimy. Dobra, to jakby będziemy już na Kuźnicach, pokażę wam, jak ta trasa wygląda z mojego punktu widzenia. Trzymajcie się, do później. Zobaczcie tam, jakie widoki. Pięknie. No, tak wygląda właśnie.
Kasprowy Wierch jeszcze trochę przed nami.
Siemanko, to znowu ja. Kolejny dzień, dzisiaj jest środa. Dzisiaj idziemy na termy. Wczoraj, przepraszam was bardzo za to, że nie nagrałem filmiku ze szczytu. Jak coś, jeśli zobaczyć jak ten, jakie są widoki, to wejdźcie na relację na Instagrama mojego, Maciej Chojnowski, Maciej siedem sześć pięć dwa, taki mam login, znaczy nazwę użytkownika, więc nie będzie problemu. Jakie plany na dzisiaj? Dzisiaj termy. Relaksik po wczorajszym trzydziestokilometrowym, powiedzmy, chodzeniu. No, prawie trzydzieści kilometrów, tak można powiedzieć, że wczoraj zrobiliśmy i więc jestem naprawdę mega zadowolony i brzuch się powoli schodzi. Więc no, od kwietnia schudłem już dwanaście kilo, teraz kolejny pójdzie w dół, mam nadzieję, po, po tym wakacjach. Zawsze mówi się, że na wakacjach się będzie chudło, chudło, a tak naprawdę się tyje. No, mam nadzieję, że będzie u mnie na odwrót, więc zobaczymy. Dobra, jakie plany na jutro? Jutro Morskie Oko na pewno, a w piątek jeszcze nie wiadomo, co będziemy robić, więc jak coś na bieżąco będę wam dało znać co i jak. No i co? Życzę wam miłego oglądania dzisiejszego. Zobaczymy, czy coś uda nagrać z termów. I tyle. Trzymajcie się. Później.
No, już po basenie, fajnie było. Zrobiłem dwa kilometry. Zadowolony jestem. Co do tego, tych termów, to nie było szału, ale najważniejsze, że mo- można, można było się zrelaksować, więc jutro Morskie Oko i zobaczymy, jak będzie, jaka będzie jutro pogoda. Do później, trzymajcie się. Hej. No, jest godzina szósta. Lecimy na Morskie Oko. Pogoda, no w nocy było burza, mam nadzieję, że teraz będzie wszystko ok. Więc no, zobaczymy, jak będzie w drodze. Do zobaczenia później. Elo. Żadna nam burza nie jest straszna, zostało półtora kilometra do Morskiego Oka. Trochę podpadało, teraz trochę przestało, ale burza jeszcze nadal jest. Ale nic nam nie przeszkodzi w drodze do Morskiego Oka. Się zbliżamy, zbliżamy się. Panie i panowie, zaraz będziemy na Morskim Okiem. Praktycznie już jesteśmy. Jesteśmy. No, słoneczko wyszło. Mieliśmy kawałek w deszczu iść, ale na szczęście teraz jest okej. No. Dzisiaj pewnie w nogach będziemy mieć ponad dwadzieścia kilometrów, więc nie narzekam. Jest fajnie. Jutro jeszcze nie wiadomo jak będzie, więc się przekonamy, dam wam znać, co jutro będziemy robić. Do później.
Witam was w papugarni. Ach, to nie jest mi kurde tego. To się nazywa papugarni w Zakopanem, Boże, nawet tylko nie wiem, Wordy?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia, trzeba by to poszukać. No i na papuga, no ciężko powiem wam tutaj z, z tym, <laughs> że problem szło na rękę, ale jest jedna przyszła i nie jest tak źle. No chodź, chodź wyżej, no chodź wyżej, chodź. Chodź, no chodź. No gdzie ty idziesz?
Patrzy się na moją karmę.
Siemanko, dzisiaj jest ostatni dzień. Ogólnie nie powiedziałem na początku filmiku, gdzie jesteśmy. Gliczarów, Gliczarów Górny, tak się nazywa ta miejscowość. Są domki marzenia, polecam full wypas według mnie. Cieszę się bardzo z tych domków. No i co? Dziękuję bardzo, że dotarliście ze mną do końca tego filmiku. Jeśli podobał się filmik, to lajk, lajkujcie, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z filmami. No i co? Trzymajcie się. Hej.